Jestem, jestem, moi kochani, jestem, wróciłam do domu z tych całych zakupów, taka szczęśliwa, bo już dawno zakupów nie robiłam. No i przyszedł na to czas, dlatego się cieszę. <laughs> I już Wam pokażę, zobaczcie, od Direct Sport, taką właśnie mam siatę. Takie wielkie tutaj w Belgii dają, słuchajcie. Takie wielkie siatki. Takie, słuchajcie, trzeba było zrobić zakupy. No i co? Pojechaliśmy z Adamem dzisiaj do galerii, żeby kupić właśnie głównie buty. Pojechaliśmy sobie, wiecie, no sami, bo dzieci nie chciały jechać, były leniwe, no czasami tak to jest z tymi dziećmi. Także wykorzystaliśmy ten czas właśnie dla nas i było bardzo fajnie. No i tak, pierwsze zakupy to kupiliśmy tutaj dla Adama Nike, buty sobie takie wybrał. Cena tych butów to 90 euro. 90 euro. Są to buty Nike, ale zobaczcie, jakie fajne. Takie ładne, czarne, zwykłe, niezwykłe buty. Mnie osobiście bardzo się podobają. Bardzo, bardzo fajne. No, Adam się śmieje, że takie, wiecie, podobne jakby a la szoksy. <laughs> No, także te kosztowały 90 euro. A gdzie są te buty? Jeszcze miał jedną parę butów, nie wiem, gdzie one są. Tu, zobaczcie, tutaj są te buty kolejne. Tutaj są buty akurat Reebok. Reebok i te kosztowały dokładnie 50 euro. I jakie to Adam kupił buty? Ano takie zwykłe białe, całe bielutkie, bardzo fajne też. I w sumie powiem Wam, że takie same ma, tylko że tak jak Wam pokazywałam w sklepie, to takie z niebieskimi akcentami. Natomiast Adam skusił się na te same buty ze względu na to, że mówi, są bardzo, słuchajcie, wygodne. Bardzo wygodne, także wiecie. On mówi, że buty mogłyby być nawet ze złota, ale jeżeli but nie jest wygodny, to nawet by go nie ruszył. <laughs> Także takie buty. Także są buty, jest w czym chodzić, można działać. <laughs> Następnie co my tutaj kupiliśmy? Zobaczcie, zobaczcie, ile rzeczy kupiliśmy. Wiecie, nowy rok, nowe rzeczy. <laughs> Nie wiem, czy też tak wymieniacie co jakiś czas. O, zobaczcie, tutaj jest jeszcze... Co tutaj jest? Aha, no dobra, zacznę od tego, że tutaj kupujemy z tej marki.
Slazenger, czy jakoś tak, Slazenger. I tu jest tak, jeżeli kupicie dwie pary, to jest to w cenie 13 zł. Euro, przepraszam. Widzicie, wróciłam z Polski i myli mi się ze złotówkami. Rozmiar 36, także taką sobie kupiłam. Tu jest jeszcze taka czarna bluzka z tej samej takiej marki. Bawełniana bluzeczka. Po prostu wymieniamy, wiecie, co jakiś czas. Adam sobie kupił jeszcze takie spodenki, słuchajcie, takie właśnie szare. Fajne, a do tego też wziął drugie, no bo widzicie, dwie pary za 19 euro. Tylko że te są właśnie, o, czarne. Była okazja, on czasami, wiecie, nawet jak jest zima, to czasami lubi sobie chodzić po domu w krótkich spodenkach, tak. Tu jest jeszcze Adama taka szara bluzka. No i też dwie za 14,50 z tej samej marki. Także bardzo, bardzo lubimy w sumie tą markę. I teraz, aha, teraz idą moje bluzki. Tak, ja sobie kupiłam, zobaczcie, taką niebieską Nike. Taka, wiecie, zwykła bluzka, bo tak jak widzicie, ja lubię nosić bluzki po prostu, wiecie, bez napisów, bez żadnych tam obrazków, bez żadnych takich tam dziwnych rzeczy. Ewentualnie jakiś taki, o, delikatny, mały napis to może być. Także, no i pan dzisiaj mówi do mnie przy kasie, ale nie ma tutaj ceny, a ja mówię, że ja chcę tą bluzkę, także musiał iść zobaczyć specjalnie na drugą. Ja też nie zwróciłam uwagi, że tutaj nie ma akurat ceny, także musiał iść i zobaczyć przy innej bluzce. I ta bluzka była chyba 20-23 euro, tak. Wzięłam też sobie, słuchajcie, taką właśnie Adidasa. Tu jest też taki delikatny znaczek Adidasa i ta akurat kosztowała 20 euro, przeceniona z 23 euro. I ja tutaj wzięłam SK. Tu jest SK. I tutaj ma takie, wiecie, te paseczki. Także taka, wiecie, luźniejsza. No i oczywiście różowa, tak jak lubię. Tak, różowa. 100% bawełna. 100% bawełna. I jeszcze jedną bluzeczkę sobie kupiłam. Jest taki właśnie fajny kolor. Taki zielony. O, zobaczcie. Taka bluzeczka. Tutaj jest rozmiar 36. No i ona właśnie też kosztowała kup dwie, a zapłacisz 13 euro. Także taka fajna. Proszę bardzo.
Do tego, słuchajcie, co ja tutaj jeszcze kupiłam? Adam sobie kupił nową torebkę Adidasa i ta torebunia kosztowała 15 euro, a wcześniej kosztowała 18 euro, także my ogólnie w ogóle nosimy takie te markowe właśnie, czy Nike, czy Adidas, czy na przykład Reebok, to nosimy właśnie te torebeczki, ponieważ one są bardzo praktyczne, wiecie, włożycie tutaj portfel dosyć duży, włożycie tutaj telefon, włożycie tu chusteczki, czy na przykład gumy do żucia i w ogóle, wiecie, ma fajny taki pas, bardzo mocny, ten pas tutaj też jest przyszyty do tej torebki. Też jest taka, wiecie, dodatkowa tutaj kieszonka. O tak, tutaj jest taka dodatkowa kieszonka, słuchajcie. I wiecie, co jest najważniejsze, to, że te torebki tutaj posiadają właśnie zamek plastikowy, co myślę, że jest właśnie na plus. Nie jest to zamek metalowy, czyli wiecie, się nie zacina. No i fajny jest materiał, bo myślę, że nie będzie tak się, wiecie, brudzić. Także bardzo dobra cena, bardzo fajna cena. No i słuchajcie, widziałam też takie właśnie klapeczki. Klapeczki są dla Arona Everlast. Takie klapeczki są bardzo ładnie wyprofilowane. Także powiem Wam, że są bardzo ładnie wyprofilowane, czyli że nie jest podeszwa bardzo płaska, czyli ma ten taki profil, gdzie to działa na tego tak zwanego płaskostopie, tak? Czyli dzieci mogą sobie tutaj fajnie stópkę uformować. Mam nadzieję, że widać. O, może widzicie tutaj tak troszeczkę? Jest takie, o widzicie, jest fajnie profilowany ten klapek. Także to jest naprawdę bardzo na plus i to jest, wiecie co, ja wzięłam tutaj rozmiar 30, a 34. Wzięłam Aronowi to tak, wiecie, na oko. Mam nadzieję, że będą dobre, bo on jedne takie miał, ale on zawsze zapomina ich ubrać, to może te będzie nosił. I tutaj cenowo to wygląda... No, gdzie jest ta cena? O, mega cena 19 euro. Także bardzo fajne klapeczki, myślę. I sobie będzie nosił. Wiecie, co jest jeszcze fajnego w tych klapkach? Że tutaj ta osłonka właśnie, ona jest bardzo mięciutka. Ona jest bardzo, bardzo mięciutka. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. Gruba, po prostu, wiecie, gruba. O, jest taka gruba, jest taka mięciutka, bardzo gąbeczka, więc myślę, że będzie mu się bardzo dobrze nosić właśnie te klapki. I co ja jeszcze takiego kupiłam? Ok, ta torba jest pusta.
Tu mam kolejną torbę i w tej torbie też coś właśnie mam. I o, zobaczcie, mój kabel się znalazł do ładowarki, <laughs> bo gdzieś zgubiłam biały, a jechaliśmy moim samochodem, więc no wiecie, muszę mieć zawsze podłączony telefon. Aha, tu jeszcze kupiłam dwie bluzki, słuchajcie. Ta jest na pewno do mnie, Adidasa. No ta ma taki większy napis, ale ja ogólnie taką też chciałam, no to sobie wzięłam, bo wiecie, ona była przeceniona z 25 euro na 10 euro. No to słuchajcie, bardzo, bardzo się opłaca. Także o, a ja taki różowy to ja bardzo, bardzo lubię, także no. Bardzo fajna bluzeczka, jeszcze z pewnością mnie w niej zobaczycie nieraz i ona jest o tyle fajna, że ona nie jest, wiecie, za długa. No, także fajnie. I tutaj Adam sobie wziął też taki krótki rękawek, ale ta jest akurat Nike. Nike i ta kosztowała, o widzicie, minus 40% i ona kosztuje aktualnie 15 euro, a kosztowała 25 euro. Także widzicie, takie fajne zakupy. I jeszcze co, ostatnią rzecz mogę Wam pokazać. Kupiłam sobie, bo musiałam, bo potrzebowałam, tak jak Wam pokazywałam, to zepsuł mi się zamek w mojej torebuni i teraz kupiłam sobie taką. O, nie wiem, czy dobrze widać, może tutaj. O, może tutaj dam. I zobaczcie, ja kupiłam teraz taką jasną torebunię. Tak jak widzicie, tutaj jest, o, taka zapineczka firmy Skechers. Tutaj jest taka, o właśnie, przegródka. Możemy coś sobie włożyć i fajnie jest, że zapinki są takie, o, na zatrzask. No takie magnesowy zatrzask. Co mi się podoba w tej torebce, to jest właśnie plastikowy ten zamek, jest plastikowy, to jest akurat naprawdę na plus. No i tutaj mamy ten cały pas, to jest czarny pas. No i wiecie co, powiem Wam, że tutaj jest jeszcze kolejna przegródka, tak. I to mi się podoba, że jest bardzo miękka ta torebka, to mi się właśnie podoba, chociaż tak jak widzieliście, pokazywałam Wam, że może kupię jednak tą torebkę taką bardziej sztywną, ale jednak wiecie co, po dłuższym namyśle, no zrezygnowałam z tamtej i kupiłam właśnie tą. Ta kosztowała 24,99 i No kupiłam ją, chociaż wiecie co, miałam takie właśnie wahania, no bo ja zawsze miałam torebunię taką, wiecie, albo brązową, tą taką pluszową, albo tą moją czarną. Ale no właśnie, ja przede wszystkim zawsze miałam czarne torebunie, a ta jest jednak taka kremowa, aczkolwiek ten materiał, on jest taki śliski, wiecie, więc też nie wiem, jak to będzie, kiedy ona na przykład się pobrudzi, a myślę, że jest to jasny kolor, to będzie znacznie częściej się brudzić, tylko no właśnie nie wiem, jak to będzie z czyszczeniem, ale Adam powiedział, mówi do mnie, kup sobie, a jak na przykład coś Ci tam nie przypasuje, no to możesz sobie kupić jeszcze w przyszłym miesiącu. A ja mówię, no tylko tak wiecie, no trochę szkoda kasy by było, nie? No bo jeżeli ma coś notorycznie mi się brudzić i na przykład nie będę mogła tego doczyścić, no to szkoda tej kasy, nie? No ale zobaczymy, bo nigdy nie miałam w sumie jasnej. Też się zastanawiałam nad torebką skórzaną, ale mówię, takiej skórzanej brązowej też jeszcze nigdy nie miałam. No wiem, że na pewno do płaszcza by mi pasowała, ale też nie wiem, jakby to było, czy by mi pasowała do takiej, wiecie, zwykłej kurtki po prostu. I tak mówię, ach, muszę sobie jeszcze przemyśleć, także no na razie się skusiłam na taką torebkę. No mam nadzieję, że będzie mi dobrze, dobrze służyła. Także, no, czy ja coś tutaj jeszcze mam? Nie. Nic nie mam, tak jak widzieliście też, no to zaszliśmy do restauracji, oczywiście do dwóch, bo w jednej chciałam zjeść ja, w drugiej Adam i tak to było właśnie podzielone. No, ja już wróciłam, takie nasze dzisiaj, wiecie, w nowym roku nowe zakupy, czasami trzeba coś nowego kupić, dlatego że często jest tak, że różne koszulki, bluzki są już czasami przepocone, mimo tego, że się pierze w 60 stopniach, ale zalecane jest po prostu wymienić to raz na jakiś czas, prawda? Oczywiście nie zmieniam tych bluzek, nie kupuję nowych co miesiąc, ale raz na jakiś czas to tak trzeba zrobić jakieś takie większe, lepsze zakupy, dlatego też jestem dzisiaj taka szczęśliwa, że coś tam sobie kupiłam. No wiecie, to takie zakupy to zawsze każdego chyba uszczęśliwiają. Ogólnie bardzo fajny czas spędziłam z moim mężem.
No i za całe te zakupy tutaj z bluzkami, no to zapłaciłam 266,50 euro.
Muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i dumna z mojego fikusa, bo wypuścił kolejne te dwa listki, także naprawdę, naprawdę taki dorodny, fajny.
Jeszcze chwila ujęcia ze mną <laughs> i z tymi światełkami, bo już niedługo będą ściągane. Tak, już niedługo będą ściągane. Wiecie, te dwie doniczki tutaj, co widzicie, te puste. A to niestety te zielone drzewka mi nie przetrwały, dlatego że nie wiem, jakoś zaczęły się robić takie, wiecie, to drzewko zaczęło po prostu robić się brązowe. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Te widzicie, bardzo dobrze mi tutaj się usadowiło, natomiast te dwa tamte, co miałam, to nie. Nic z tego, nic z tego. Mam nadzieję, że Wasz dzień również minął bardzo fajnie. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentować. Komentujcie, piszcie do mnie, bo ja bardzo, bardzo, bardzo lubię, kiedy piszecie do mnie. Słuchajcie, u mnie już jest bardzo późno, także ja już będę się szykować do łóżeczka, bo już koniec dnia i padam z sił. A Wam ślę buziaczki. Mua! Trzymajcie się, kochani, do następnego! <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, moi kochani z Belgii.